Zadanie 27 za 2 punkty z matury 2012. Rozwiąż równanie wielomianowe. Mamy wielomian trzeciego stopnia przyrównany do zera. Przepiszmy ten wielomian jeszcze raz. I teraz zastanówmy się, w jaki sposób rozwiązać to równanie. Należy zauważyć, że z pierwszych dwóch elementów można wyłączyć x kwadrat, a z pozostałych dwóch dziewiątkę. Trzeba zauważyć, że 54 to jest 6 razy 9. No i widzisz, z pierwszych dwóch jednomianów wyłączamy x kwadrat, więc otrzymam x kwadrat na zewnątrz, a w nawiasie x minus 6. Myślę, że widzisz, że jeśli bym wymnożył x kwadrat przez nawias, to otrzymam z powrotem górne dwa jednomiany. Z pozostałych dwóch jednomianów należy wyłączyć minus dziewiątkę przed nawias, czyli minus dziewiątka zostaje na zewnątrz, a w nawiasie x minus 6. Zauważ, jeżeli tu wyłączam minus przed nawias, to minus razy minus daje nam w efekcie tutaj plus i równa się 0 przepisujemy. I teraz trzeba wyłączyć nawias przed nawias. Mamy dwa nawiasy w tych dwóch iloczynach, zatem wyłączamy x minus 6 przed nawias, a w drugim nawiasie będzie x kwadrat minus 9 i równa się 0 przepisujemy. Dalej warto zauważyć, że drugi nawias jest wzorem skróconego mnożenia. Pierwszy nawias jest do przepisania, a ten nawias możemy rozpisać jako x kwadrat minus 3 kwadrat równa się 0. Teraz myślę, że już widzisz, że jest to bezpośrednio ten oto wzór, czyli na różnicę dwóch kwadratów. I znowu pierwszy nawias przepisujemy, a drugi nawias rozpisujemy z tego oto wzoru skróconego mnożenia. Czyli na dwa nawiasy, w jednym będzie plus 3, w drugim minus 3. Więc piszemy x plus 3, w drugim x minus 3. Równa się 0, przepisujemy. I teraz ten oto wielomian znajdujący się z lewej strony równania zamieniłem na postać iloczynową. I teraz dalej, mając postać iloczynową, wystarczy tylko poinformować, jakie liczby wstawione w miejsce x zerują nam te trzy nawiasy. Tutaj zamiast x trzeba wstawić szóstkę i nawias się wyzeruje i wówczas całe równanie będzie spełnione. Tutaj trzeba wstawić minus trójkę i również ten nawias się wyzeruje i dzięki iloczynom cała lewa strona również się wyzeruje, zatem widać, że minus trójka spełnia całe równanie. Ten nawias zeruje nam trójka, więc też jest pierwiastkiem naszego wielomianu.